Cześć, witajcie w pierwszym odcinku mojej nowej serii ogrodowych inspiracji. Jeśli śledzicie mojego bloga, moje wycieczki busem, to wiecie, że tych inspiracji przywożę setki, nawet tysiące, no i gdzieś się trzeba nimi podzielić. I właśnie tutaj w tej serii tych odcinków będę sukcesywnie te rzeczy pokazywał. Pierwszy odcinek poświęcony trawom ozdobnym, roślinom naprawdę przepięknym, mało wymagającym, które są ozdobą naprawdę każdego ogrodu. Wybrałem kilka takich najciekawszych odmian, sprawdzonych, no i zobaczcie, jak ładnie mogą aranżować przestrzeń, jak ładnie sprawdzają się w ogrodzie. Zapraszam. Trawy ozdobne, mimo że znane są już od dawna, to jednak dopiero od pewnego czasu stały się modne i wciąż zaczynają zdobywać kolejnych zwolenników. Są niezwykle efektowne, różnorodne i kolorowe. Bardzo dobrze prezentują się w kompozycjach z innymi roślinami, ale równie ciekawie wyglądają same czy w układach zrobionych tylko z różnych ich odmian. Trawy, poza różnorodnością gatunków i kolorów, to również duże zróżnicowanie ze względu na formę, a przede wszystkim wielkość, według której można podzielić je na małe, średnie i wysokie. To ich kolejna cecha, która ułatwia tworzenie kompozycji i wypełnień pomiędzy innymi roślinami. W zależności od gatunku mogą zdobić mały lub duży ogród, rosnąć w gruncie lub w pojemnikach. Idealnie wpasowują się w rabaty, a także w otoczenie oczek wodnych i skalniaków. To właśnie ta grupa roślin, która ze względu na swoje cechy może być ozdobą ogrodu przez cały rok, nawet zimą. Oczywiście nie licząc gatunków, które w gruncie nie zimują. Trawy nie należą do roślin szczególnie skomplikowanych w uprawie. Większość z nich najlepiej rośnie na stanowiskach słonecznych, w podłożu średniożyznym i dość wilgotnym. Pielęgnacja jest prosta, niemniej jednak najwięcej problemów sprawia ich właściwe cięcie, do którego przystępujemy wczesną wiosną, najlepiej już w marcu. Ścinamy zeschnięte, żółte liście około 10 cm nad ziemią. Jest to o tyle istotne, że niektóre gatunki bardzo wcześnie wypuszczają młode pędy, np. Trzcinnik czy turzyca palmowa, dlatego z cięciem nie należy zbyt długo czekać. Natomiast warto również dodać, że są gatunki, np. rozplenice japońskie i miskanty, u których młode odrosty w czasie marcowego cięcia w ogóle nie są jeszcze widoczne, co więcej, nie widać ich jeszcze bardzo długo. Często nawet wydaje się, że trawa uschła lub zmarzła i zbyt pochopnie się jej pozbywamy. Jest to oczywiście błędem, bo są to odmiany, które zaczynają swój okres wegetacji bardzo późną wiosną. Dlatego z ich przycięciem warto poczekać nawet do kwietnia.
Należy również wiedzieć, że nie przycinamy wszystkich traw. Są takie odmiany, tak zwane zimozielone, u których wiosenny zabieg polega tylko na usunięciu zeschniętych, martwych liści. Należy do nich m.in. kostrzewa sina. Mocne przycięcie tych odmian spowoduje ich obumarcie lub jeśli nawet odbiją, to ich pełna regeneracja potrwa kilka sezonów. I to tyle tytułem wstępu, takich najbardziej ogólnych faktów. W dalszej części wraz z krótkimi informacjami pokażę Ci moją top listę 10 traw, które sprawdzają się w każdym ogrodzie. Zapraszam. Kostrzewa sina to kępkowa trawa o niebieskich, wąskich listkach, które swą barwę zachowują przez cały rok, również zimą. Osiąga wysokość około 20 cm, w czasie kwitnienia do 30 i podobną również średnicę. Preferuje stanowiska słoneczne, podłoże przepuszczalne z domieszką piaskowego. Kostrzewa jest jedną z najmniej wymagających traw, a zarazem jedną z najatrakcyjniejszych. Odporna na szkodniki, suszę oraz mróz, najbardziej wybarwia się na piaszczystych i ubogich glebach. Podlewanie i nawożenie zaleca się najwyżej w pierwszym roku, później jest niewskazane, ponieważ ma wpływ właśnie na gorsze wybarwienie. Kostrzewa idealnie nadaje się na obrzeża rabat, skalniaki i do pojemników. Najbardziej efektownie prezentuje się w grupach, dobrze komponuje się z roślinami wrzosowatymi i kwitnącymi bylinami. Imperata Red Baron to niezwykle efektowna i ciekawa odmiana trawy ozdobnej, wolno rozrastającej się i nieekspansywnej. Tworzy kępy o liściach zielonych na początku wegetacji, czyli wiosną, a później aż do jesieni czerwonych, przebarwiających się od wierzchołka ku dołowi. Jest to trawa rozłogowa o średniej wielkości, dorastająca do około 40-60 cm wysokości. Red Baron to trawa wymagająca gleby żyznej, wilgotnej, ale przepuszczalnej, bogatej w potas oraz stanowiska słonecznego, ewentualnie tylko lekko zacienionego. Przy dużym zacienieniu wybarwienie liści jest mniej intensywne, zdecydowanie wtedy może dominować kolor zielony. Z kolei przy okresowych niedoborach wody wybarwienie jest wyraźniejsze, zdecydowanie bardziej czerwone. Roślina, szczególnie młoda, jest mało odporna na silne mrozy, wymaga odpowiedniego zabezpieczenia. Imperata to trawa bardzo dobrze prezentująca się na rabatach, szczególnie na tle mocno zielonych odmian innych roślin. Sprawdzi się również w pojemnikach, jak i na brzegu oczek wodnych.
Ostnica, zwana również stipą, to trawa o prostych, nitkowatych, zielonych liściach i luźnych, zwiewnych wiechach kwiatostanów. Dorasta do około 50-60 cm, w większości rejonów Polski jest odporna na mróz. Wymaga gleb żyznych i przepuszczalnych, najlepiej piaszczystych oraz stanowiska zdecydowanie słonecznego. Trawa ta, dzięki niezwykle luźnej i delikatnej budowie, nawet przy lekkim wietrze pięknie faluje, ukazując niezwykłe oblicze swojej urody. Sprawdza się w przeróżnych kompozycjach na rabatach i w pojemnikach, a jej zwiewny pokrój jest doskonałym sposobem na zmiękczenie formy innych, sztywnych roślin. Rozplenica hameln to jedna z popularniejszych traw ozdobnych. Tworzy zielone kępy luźnych, rozlewających się, wąskich liści. Dorasta do około 80 cm. Kwitnie stosunkowo wcześnie, zazwyczaj już w końcówce lipca, a jej puszyste kwiatostany przypominają wąskie szczotki, które początkowo są zielono-białe, później różowawe, aż stają się szaro-brunatne. Liście z kolei jesienią przebarwiają się na oryginalny, pomarańczowo-rudy kolor. Rozplenica ta zdecydowanie preferuje stanowiska słoneczne, ewentualnie lekko zacienione. Nie należy do gatunków wymagających, najlepiej rośnie jednak w żyznej, umiarkowanie wilgotnej i przepuszczalnej glebie. W zasadzie jest mrozoodporna, jednak w przypadku młodych roślin i chłodniejszych rejonów kraju warto pomyśleć o jej zimowym zabezpieczeniu. Trawa ta pięknie wygląda przede wszystkim sadzona pojedynczo, ale również w kompozycjach naturalistycznych. Bardzo dobrze prezentuje się na obrzeżach rabat w połączeniu z innymi roślinami, mając za sobą ich wyższe piętra. Rozplenica, czyli piórkówka japońska Black Beauty, to swego rodzaju nowość w polskich ogrodach. Roślina zbliżona pokrojem do rozplenicy hameln, jednak zdecydowanie od niej wyższa, osiągająca około metra wysokości i średnicy. Posiada długie, wąskie liście oraz szczotkowate kwiatostany, które początkowo są popielato-brunatne, a później nabierają fioletowych odcieni. Kwitnie zwykle od połowy lata, a kwiaty utrzymują się aż do zimy. Rozplenica ta wymaga gleby wilgotnej, stosunkowo żyznej oraz stanowisk ciepłych i słonecznych. Podobnie jak odmiana hameln jest w zasadzie mrozoodporna, jednak w przypadku młodych roślin i chłodniejszych rejonów kraju warto pomyśleć o jej zimowym zabezpieczeniu. Idealnie sprawdzi się na rabatach w kompozycjach z innymi roślinami, jak również sadzona pojedynczo.
Trzcinnik to trawa tworząca gęste, wolno rozrastające się kępy o średnicy około 60 cm i wysokości około metra. W czasie kwitnienia dorasta do około 1,80 m. Roślina o zwartym pokroju, żywym, zielonym ubarwieniu liści oraz delikatnie rozpierzchłym kwiatostanie, początkowo czerwono-brązowym, a później beżowo-żółtym. Trzcinnik nie ma wygórowanych wymagań, jednak bujniej rośnie na glebach żyznych i wilgotnych. Jest tolerancyjny i akceptuje również gorsze warunki, w tym także okresowe susze. Lubi miejsca słoneczne i półcieniste, jest zdecydowanie mrozoodporny. Co również ważne, bardzo łatwo rozmnaża się przez podział, co najlepiej wykonać wiosną lub jesienią. Trzcinnik dobrze wygląda sadzony pojedynczo, ale najlepiej sprawdza się w grupach, tworząc duże, gęste obszary. Ozdobna, silnie rosnąca trawa, tworząca duże, gęste i przewieszające się kępy wysokości nawet do 2 metrów. Wśród miskantów wyróżnia się biało-żółtym obrzeżem liścia. Miskant ten najlepiej rośnie na glebach żyznych i wilgotnych, na stanowiskach słonecznych lub lekko zacienionych. Jak wszystkie miskanty jest gatunkiem szybko rosnącym, mimo to nie należy do traw inwazyjnych, które rozrastają się w sposób niekontrolowany. W pierwszych 2 latach po posadzeniu warto pamiętać o zimowym okrywaniu, a później, kiedy kępa się rozrośnie, wytrzymuje zimy bez okrycia. Polecany do sadzenia w dużych rabatach, najlepiej nawadnianych. Dobrze wygląda zarówno pojedynczo w otoczeniu niższych roślin, jak i w grupach, szczególnie w dużych ogrodach naturalistycznych. Warto jednak pamiętać, że jedna roślina potrzebuje około 2-3 metrów kwadratowych. Miskant Memory to szybko rosnąca trawa, tworząca wyprostowane kępy, u dołu węższe, u góry szerokie, jesienią zwieńczona dużymi, jedwabistymi kwiatostanami. Dorasta do około 2,5 metra wysokości i około 1,5 metra szerokości. Liście ma długie, dość szerokie, szczególnie w porównaniu do innych odmian. Pod koniec lata z wierzchołków źdźbeł wyłaniają się strzeliste, wiechowate kwiatostany w jasnym, biało-perłowym kolorze.
Miskant preferuje gleby żyzne, umiarkowanie wilgotne, lekko kwaśne, a stanowiska słoneczne. Jest odporny na mróz, choć przez pierwsze 2 lata po posadzeniu, zanim kępa się wystarczająco zagęści, warto pomyśleć o okrywaniu. Ze względu na swoją wielkość Miskant Memory pięknie prezentuje się na rabatach, szczególnie w otoczeniu innych, niższych pięter roślin, bylin czy innych odmian traw. Dobrze wygląda w okolicy oczek wodnych, a w większych grupach jest doskonałą propozycją do dużych ogrodów naturalistycznych. Kolejna odmiana miskanta, zbliżona nieco do Memory, jednak wyraźnie niższa. Tworzy kępy o wysokości około 1,5 metra, w czasie kwitnienia dorasta do około 2 metrów. Cenna odmiana m.in. ze względu na atrakcyjny, pomarańczowy, przechodzący w rudy, a potem słomkowy kolor liści. Kwiaty, które pojawiają się późnym latem, zebrane są w okazałe, początkowo czerwone, a później srebrzyste, wyprostowane wiechy, osadzone wysoko ponad liśćmi. Trawa ta wymaga żyznej, stale wilgotnej gleby i słonecznego albo tylko lekko zacienionego stanowiska. Młodsze rośliny warto zabezpieczyć przed mrozem. Polecana do sadzenia w dużych rabatach, w otoczeniu niższych roślin, co ważne, najlepiej w ogrodach nawadnianych. Szczególnie dobrze będzie wyglądała w założeniach naturalistycznych, pojedynczo lub po kilka w grupie. Ostatnia z propozycji to trawa ozdobna pod nazwą Miskant chiński Rosi. Bardzo wysoka odmiana, zachwycająca kaskadowym pokrojem oraz obfitym kwitnieniem. Dorastać może nawet do 2 metrów 70 centymetrów. Tworzy atrakcyjne kępy długich, szerokich, łukowato przewieszających się liści, które są ciemnozielone, a jesienią przyciągają wzrok czerwono-fioletowym przebarwieniem. We wrześniu ukazują się zwiewne kwiatostany, które najpierw są delikatnie różowawe, a później srebrno-białe. Trawa mrozoodporna, najlepiej rośnie na stanowiskach słonecznych, na glebach żyznych i umiarkowanie wilgotnych. Podobnie jak wcześniejsze odmiany miskantów, odmiana Rosi pięknie prezentuje się sadzona w grupach lub pojedynczo wśród bylin lub niższych traw ozdobnych. Jest świetną propozycją na duże rabaty, do sadzenia w okolicach oczek wodnych oraz do tworzenia masowych nasadzeń w dużych ogrodach naturalistycznych.
Kończąc ten pierwszy odcinek, mam nadzieję, że znaleźliście w nim coś dla siebie, podpatrzyliście odmiany, które gdzieś tam w wyobraźni już widzicie w swoich ogrodach. W opisie pod filmem podam linki do stron moich zaprzyjaźnionych ogrodniczek, które wspomogły mnie troszkę materiałem do tego filmu. No i cóż, zapraszam do kolejnych tych ogrodowych produkcji, inspiracji, bo naprawdę, jak już powiedziałem, jest ich mnóstwo. A tymczasem polubcie, subskrybujcie kanał, no bo wydaje mi się, że będzie warto tutaj zaglądać. Dzięki za uwagę, cześć!